Cześć, z tej strony Asia z Needle Twiddle. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku mojego małego poradnika dotyczącego haftowania. W tym odcinku dowiesz się, jak wykonać ścieg zadziergiwany pętelkowy, za pomocą którego możesz wykonać różne bardzo ciekawe kwiaty. W celu wykonania ściegu zadziergiwanego pętelkowego będziemy potrzebowali dwóch okręgów. W tym celu przygotowałam sobie złotówkę i 10 groszy. Odrysowujemy złotówkę i <clears throat> na środku odrysowujemy 10-groszówkę. Kiedy już mamy wykonane dwa kółka, szykujemy igłę z nitką, trzy nitki, na jednym końcu jest supełek i wbijamy się od spodu wewnętrznego okręgu. Przeciągamy igłę z nitką i teraz trzymamy nitkę tutaj do góry, wbijamy się obok, mniej więcej tu, i wychodzimy na środku między naszymi obwodami. To mniej więcej tutaj. Igła przechodzi nad nicią. Przeciągamy igłę z nitką i mamy pierwszą pętlę. Nie zaciągamy do końca. Tylko tyle, żeby powstała taka pętelka sięgająca zarysu tutaj tego zewnętrznego koła. Następnie przytrzymujemy nitkę z lewej strony. Znowu wbijamy się tutaj na wewnętrznym okręgu i wychodzimy na środku między naszymi okręgami. Igła przechodzi nad nicią i przeciągamy igłę z nitką nie za mocno. O, mniej więcej w ten sposób. Ponownie wbijamy się tutaj, zostawiamy taki kilkumilimetrowy odstęp i wychodzimy igłą na środku między obwodami dwóch kół. I nie za mocno zaciągamy.
I w ten sposób, widzicie, powstaje nam pierwsze koło z pętli. Kontynuujemy. Kiedy skończysz pierwszy okrąg, co zrobić z igłą i z nitką? Zakończ tuż za pętlą. W ten sposób. Przeciągnij igłę z nitką. Możemy teraz zakończyć pierwszy okrąg. Możesz supełkiem, możesz blokadą. O, cyk. I ucinamy nitkę. Szykujemy teraz następny kolor. Ja wybrałam 1570 Ariadna, trzy nitki ponownie i na jednym końcu supełek. Wbijamy się od spodu na obwodzie tego wewnętrznego koła. Przeciągamy igłę z nitką, trzymamy z lewej strony nić i teraz wbijamy się nieco dalej środka i wychodzimy między pętlami. Pamiętamy, żeby nić była pod spodem, przeciągamy i tworzymy pierwszą pętlę. Idziemy dalej i wbijamy się kawałek dalej. Wychodzimy do góry na linii naszego okręgu, cały czas pamiętając o tym, żeby nić była pod igłą.
O. Nie robimy tych odstępów za dużych, żeby pętle ładnie wyglądały i nie mamy takiej tendencji, że idziemy dalej, dalej, dalej do środka, tylko jakby trzymamy się kolejnego okręgu. Jeżeli chcesz, możesz go sobie narysować. Kolejny okrąg, mniej więcej w takich samych odstępach, jakie były robione do tej pory. Wbijamy się kawałek dalej tutaj, ale nie za blisko środka. O! I wychodzimy na linii okręgu. Cały czas nić jest pod igłą. Przeciągamy i nie za mocno zaciągamy. Powstaje kolejny okrąg i tak do końca. I na końcu ponownie kończymy tuż za. Wbijamy się za naszą pętlą. O. I zaciągamy nić. Ponownie możemy wrócić do poprzedniego koloru. Jeśli masz ochotę, możesz kontynuować tym albo zrobić zupełnie inny kolor następny. Kolejny okrąg. Ponownie zaczynam między pętlami. Wychodzę do góry, nić trzymam z lewej strony, wbijam igłę trochę dalej, bliżej koła i wychodzę nieco wyżej, między pętlami.
Kiedy już wyhaftujemy satysfakcjonującą ilość okręgów, możemy na końcu wykonać francuskie węzełki albo zostawić kwiat w ten sposób. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku mojego małego poradnika dotyczącego haftowania. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał albo poślij ten filmik komuś, komu może akurat się spodobać. No i cóż, do zobaczenia.